Witam Was serdecznie, z tej strony Maciej z MakuGarage. Dzisiaj sobie zrobimy regenerację jarzma i zacisku przedniego do Passata B pięć. Robię remont przed przeglądem, wymieniam wszystko praktycznie, żeby auto chodziło. Generalnie dlaczego wymieniam zacisk, regeneruję i tak dalej. Stare są już w opłakanym stanie. Poza tym, kurczę, było coś tam pozamieniane. Tarcza taka, nie, nie taka jak powinna być. Trochę większa, zaciski do mniejszej. Jarzma były pokrzywione i to tak hamowało, bo hamowało. Wcześniej miałem system A T E. Teraz zmienię sobie na system Lucasa, bo dorwałem zaciski w fajnej cenie. Dzięki Sławuś za zaciski. No i co? Będzie nam potrzebny na pewno taki zestaw z, razem z tłoczkiem, bo u mnie tłoczki stoją, wszystko. Może jakby tam rozruszał, to by było dobrze. Ale ja sobie stwierdziłem, że od razu nagram film. Także no pierwszą rzeczą, którą robimy, to musimy wyczyścić sobie zacisk. Bierzemy sobie szczoteczkę na wkrętarkę albo szczotką drucianą, jak to woli. Ja sobie zobaczę szczoteczką. No i nie odkręcamy żadnych gumek, odpowietrzników na razie. Czyścimy pierw, pierw czyścimy go tak. A ja sobie poczyszczę trochę. O. I szczotką go tak czyścimy, pucujemy. Dobra, ja użyję magii montażu i wracam do Was, jak wyczyszczę zacisk. Dobra, ja sobie zacisk już wyczyściłem trochę szczotką. Można go sobie tu w tym momencie polakierować. Uważać na te śrubki z zakręconymi odpowietrznikami. No i dobra, bierzemy sobie czy cienki śrubokręt, czy co. Ściągałem pierw tą gumę. No ja sobie użyję takiego skrobaczka, o. Coś takiego. Powinna fajnie zejść. O. Śmiało możemy ją przerwać, bo ona i tak już się do niczego nie nada. No. Stara jest, także. Ale niestety to się zużywa, zaciski są jeszcze oryginalne, także pewnie ona była jeszcze od nowości. Można, wiadomo, wyczyścić sobie lepiej te zaciski. Ja po prostu tak na szybko to zrobiłem, bo i tak one zaraz będą uwalone. W Audi się bardziej przyłożyłem, polakierowałem. Ważne, żeby jakiegoś tam nagaru z klocków nie było czy czegoś. I wszystko będzie dobrze. I tak zaraz pewnie się uwali, czy piachem, czy czymś. To jest Passat.
Dobra. Tak sobie zdjąłem gumę. Teraz byśmy musieli wywalić tłoczka. Zaraz zobaczymy, czy wyjdzie kombinerkami. Podejrzewam, że nie. No ale dobra. Sprawdzimy to. Jeżeli tłoczek nie chce wyjść, to zaraz Wam pokażę fajny sposób. Mam nadzieję, że wtedy wyjdzie też. Od razu z góry przepraszam, jakby czegoś nie było widać na kamerze. Tak jak myślałem. Stoi na amen. Ogólnie to tłoczek powinien się wcisnąć paluszkami. Dobra, więc opcja numer dwa. Potrzebujemy sprężonego powietrza i psikniemy tu w tą rurkę, co wchodzi płyn hamulcowy. Tylko trzeba tu podstawić jakiś młotek, bo ten tłoczek z dużą siłą wyjdzie. Proszę też uważać na oczy, bo to może gdzieś psiknąć płyn hamulcowy. Dobra, ja tu podstawię młotek. Tak. Ale siedzi, pierdolony. Dobra, to zrobimy inaczej. Odkręcimy tu tą śrubkę. Odkręcimy tu tą śrubkę, tutaj na jedenastkę i psikniemy bezpośrednio, bo przez wężyk widzę, coś nie chce. Dobra, do kluczy hamulcowych miałem gdzieś specjalny klucz. Hmm. Tutaj jest dziesięć, dwanaście, dziewięć, jedenaście. Tak, ścięty klucz do odpowietrzników. To będzie jedenastka. Czy dziesiątka, nie pamiętam. Zaraz się okaże. Jedenastka. Dobra, nie obyło się bez walki oczywiście. Polecam założyć wężyk, zakręcić odpowietrznik i pryskać sprężonym powietrzem. Tylko coś tu podłóżcie, bo ten tłoczek naprawdę strzeli z dużą siłą. Naprawdę. U mnie bardzo mocno siedział, praktycznie się nie ruszał, także no, bywa. Tak wygląda tłoczek. Wezmę go na wymiar. No i dobra, następną rzeczą to usuwamy tu gumę. Pokażę. Tu jest jedna guma zewnętrzna i tu jest druga guma zewnętrzna. Usuwamy teraz obydwie szarpaczkiem takim sobie.
Siedzi. Jedna jest, druga jest. Tutaj drugi rowek, tutaj będzie. Widać szarpakiem, o, cyk. O, i druga jest. Pierwsze co, to teraz czyścimy tutaj wszystko z pozostałości płynu hamulcowego i tak dalej. Bierzemy kawałek szmatki czystej, bez żadnego oleju albo coś. Najlepiej papierem w sumie to zrobić też. Jest trochę syfów, będziemy musieli to oczyścić. Śmiało, nie martwcie się, nawet najgorszy zacisk można zregenerować. Rzadko kiedy się nie da tego zrobić. Dobra. Teraz bierzemy skrobaczkę i czy tam płaski śrubokręt i całą tą rdzę, co tu jest, zeskrobiemy. Zaraz przejedziemy jeszcze szczoteczką. Postaram się to na kamerze pokazać. Tu jest naprawdę dużo rdzy. Także oba rowki sobie skrobiemy. Sorry za mój głos, ale jestem chory. Nie za bardzo mi się chce tego wszystkiego. Ale samochód już długo stoi. Także naprawdę czas go w końcu zrobić. Dobra. Bierzemy sobie zmywacz do hamulców i wszystko tu czyścimy. Wycieramy ponownie do sucha. Sucha, suchego. Do sucha chyba. Dobra, moi drodzy. Tak, tak, postawię, żebyście coś tam widzieli. Teraz bierzemy sobie zestaw do regeneracji.
Mamy nowy tłoczek. Elegancki. Dalej. Mamy odpowietrzniki i tą gumę przeciwpyłową, przeciwpiachową. Odpowietrzniki. Gumę, która prowadzi tłoczek. Gumki do samoregulatorów, czy tam prowadnic. No i jeszcze tu gdzieś leżała gumka nowa od odpowietrznika i pastę do tłoczków. Także co? Pierw, co musimy zrobić pierwszą rzecz, no to założyć właśnie tą gumę w drugi rowek. W ten rowek od strony zacisku. O, coś takiego. I sobie ładnie siedzi. Siema. Gumy już założone. Wsadziłem tłoczek. Nowy wężyk. Dobra, szybko wam nagram jeszcze jarzmo. Z tą gumą naprawdę sprawi dużo problemów. Jedną trafiłem felerną, która się urwała. Ale to już było do przewidzenia. Jak powinno chodzić te prowadniczki? Elegancko, leciutko. No, luz na moim imadle, nie patrzcie. Dobra, te chodzi elegancko, to nie będę tego czyścił. Fajnie, w porządeczku. Te chodzi trochę gorzej tu, bo jest właśnie rdza. Zawalone rdzą. Dobra. Także co? Szybciutko śrubokręcik jakiś płaski i to trzeba wydłubać. Jest tu dużo syfku będzie. Albo jest to po prostu krzywy samoregulatorek. Wydłubujemy wszystko, ten cały smar. Czyścimy sobie. O. Tak. Wyleci. Kawałek szmateczki. Gdzieś miałem. Dobra, kawałek szmateczki. Bierzemy sobie tak na śrubokręcik. Cienkiej w miarę. O, i coś takiego sobie robimy. Żeby to przeczyścić wszystko.
Dobra. Patrzymy na sucho. O, już dużo lepiej. Będzie dobrze. Ja używam pasty ceramicznej. Są w tym. E, doprowadzi. Jest ogólnie w zacisku pasta. Smarujemy sobie ją. Zaraz nałożymy nową gumeczkę. Nie za dużo, wszystko tam z wyczuciem. I tak będzie ładnie złożony cały zacisk od nowa. Sobie o coś takiego damy. Bierzemy sobie gumeczkę nową. Pyk. Zakładamy. Tą częścią do jarzma, tu, a tą częścią tutaj. Można tam sobie psiknąć jakimś silikonem czy czymś, ona wtedy łatwiej wejdzie. Chociaż ona specjalnie jakoś tam trudności nie powinna robić. Dobra. Ok. Nie, to weźmiemy śrubokręcika kawałek. Tak, tak, tak. O, tak to jest właśnie, jak chce się pokazać, a na złość nie wyjdzie. Dobra.
Jest. No, kurwa, spadło jebana. Od te regeneracje coś przeklęte jest. Dobra. Mamy założoną. Jeszcze raz możemy się przesmarować. Teraz cały smar mam na rączkach. Tak. Tu możemy sobie prysnąć jakimś silikonem. Będzie łatwiej to zamontować. Weźmiemy sobie szarpaczkę, pomożemy sobie szarpaczkiem. Się guma ta lubi podwijać. No i dobra. Samo regulatorek odbija prowadnicę. To też ładnie chodzi. Nie będę tutaj wymieniał drugiej uszczelki. Tak powinny chodzić ładnie. Albo dobra, dla Was widzowie jeszcze zmienię drugą. Dobra, wszystko chodzi w porządku. Co nam pozostało zakręcić? Już Wam mówię. Jeszcze mamy jarzmo. Mamy zacisk. Wymienimy jeszcze sobie odpowietrznik na nowy. Żeby nie było potem, że jest stary, że się ukręci albo coś. Także jak klasa pełna, to klasa pełna. Dobra. Przewód elastyczny mamy nowy. Wszystko mamy po regeneracji, także sami widzieliście, jak taki zacisk chodził, a teraz można go wdusić rączką. Nie pokazywałem, jak zakładam tłoczek, bo to ciężko by było jedną ręką, ale nie powinno sprawić Wam to jakiegoś większego problemu. Tylko uważać na tą gumę, bo naprawdę lubi się posypać. Mi już jedna się osobiście posypała. Ja też popełniam błędy, ale kto nic nie robi, ten nie popełnia błędów. Dobra, to był tak, gdzież odpowietrznik? Zaraz zobaczymy. Trzeba dobrać, bo w zestawie jest parę.
Tak, skręcimy. Czekaj to. Jak to? Taki gruby, no to ten. Odpowietrznik na kluczyk jedenastkę jest. Okręcamy tak, aby przyłapać, bo to tak będziemy go poluźniać, żeby odpowietrzyć. Teraz do kompletu zakładamy jeszcze koreczek. Tak. I przykręcamy sobie śrubeczki do jarzma. Ok. Drugi zacisk już zregenerowałem. Tak. I on sobie będzie tak chodził. Dobra, ja sobie przyłapię. I tak zregenerowany zacisk śmiało można zakładać do samochodu. Wyczyszczony, wszystko jest złożone poprawnie. Ja sobie to tylko przyłapałem, wiadomo. No i dobra, życzę Wam dużo, dużo cierpliwości w składaniu tego, bo Wam się przyda. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że to komuś pomoże jak zawsze. Fajnie budujemy tam powoli jakąś społeczność. Dziękuję za jakąkolwiek subskrypcję, za fajne komentarze. Widzę, że jakoś tam to oddziaływuje na Was, że to oglądacie. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, nie poddawajcie się w garażach. Raz jest dobrze, raz jest źle, ale robić trzeba. Także dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że pomogłem i trochę skorzystaliście z tego filmiku poradnika. Trzymajcie się serdecznie. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej.